Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie amerykańskie pancake'i, ale zrobimy sobie je z dyni. Jak zrobić takie puree z dyni Wam pokazywałem już w filmiku parę dni temu. Dzisiaj wykorzystamy właśnie te puree i zrobimy z tego fajne pancake'i właśnie z dynią, z fajnymi przyprawami. I chciałbym, żebyście się dokładnie trzymali proporcji tych przypraw i zobaczycie, jakie to są świetne, świetne pancake'i. Więc potrzebujemy szklankę takiego mojego puree z dyni. Do tego dodamy półtorej szklanki jogurtu lub kefiru, yy, lub też, u mnie w tym wypadku dzisiaj będzie kefir, lub też zwykłej maślanki. Dodamy jedno jajko, łyżeczkę ekstraktu z wanilii, takiego olejku do ciast, trzy łyżki cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczkę sody. Oczywiście wszystkie e, składniki znajdziecie pod filmem. Jeszcze trochę, to była łyżeczka sody. I teraz taki orzeszek muszkatołowy, e, pół łyżeczki. Ja sobie zetrę, bo akurat mam w całości i takiego preferuję, jest najlepszy. Do tego łyżeczkę cynamonu i łyżeczkę imbiru. Ok, ja to teraz sobie zamieszam. Dobrze. I do tego dodamy półtorej szklanki mąki. Ja sobie przesiewam. Zawsze ona się napowietrzy. To ciasto jest jeszcze fajniejsze. I to będzie teraz dość gęste i takie właśnie ma być, bo to nie są nasze polskie naleśniki. To musi być właśnie takie dosyć gęste. Bardziej to są takie placuszki jak naleśniki. To są takie pancake'i, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No i dlatego przedtem już mieszałem, żeby wszystkie składniki mi się tutaj ładnie połączyły. Teraz jeszcze chwilę to pomieszać i możemy smażyć.
Jak widzicie, jest to takie gęste ciasto. I o to chodzi. Ok. Teraz zaczniemy smażyć. Teraz będziemy smażyli. Smażymy w ten sposób, że na patelnię wlewamy troszeczkę oliwy z oliwy, o, przepraszam, że na patelnię wlewamy olej rzepakowy, zwykły. Bierzemy ręcznik papierowy i wycieramy tą patelnię z tego oleju. Może zalałem go trochę za dużo, ale chodzi o to, żeby teraz tą patelnię wytrzeć. Ok, w ten sposób. Ona pozostanie delikatnie tłusta i na tym będziemy smażyli właśnie nasze pancake'i. Już tutaj włącz, włączam. Dobra, patelnia nam się rozgrzewa. Ok. I nie robimy za dużych tych placuszków. Lepiej mniejsze, one się w środku dużo lepiej wypieką. Ja mam taką małą patelnię, wam pokażę, jakby to miało wyglądać. I teraz już go zostawiamy, nic z nim nie robimy, nie przesuwamy go w żadnym wypadku. No i czekamy. Ok, jak widzę, że tutaj te brzegi mnie się zaczynają tak obsychać troszeczkę i zaczynają pojawiać się jakieś małe pęcherzyki powietrza, to jest ten moment, żeby to obrócić. No ja mam trochę tą patelnię faktycznie za małą. I tak obracamy. I nic nie robimy z nim, spokojnie, on zaraz fajnie nam odejdzie, on się fajnie w środku też upiecze. Ok, i mój pierwszy pancake jest gotowy. Ja wam zaraz pokażę, jak on w środku będzie fajnie wyglądał. A teraz co? Zmieniam patelnię, bo stwierdziłem, że ta jest jednak za mała. I będę się bawił z tymi pancake'ami, kurczę, do wieczora. Więc biorę większą patelnię, ale robię tak samo małe te placuszki. Jeden, nie musimy tego w ogóle rozgarniać, bo on pod wpływem temperatury on sam się rozejdzie i będzie właśnie taki fajny, bardziej troszeczkę płaski. I drugi. Ok. No i smażymy. Ja tutaj już sobie kilka usmażyłem. Zobaczcie, jak one są fajne, delikatne. Tutaj mam miód. Miód akurat mam tutaj akacjowy. W sumie mój ulubiony. Zaraz też wam pokażę, jak to w środku wygląda.
W środku wyglądają tak. To są naprawdę bardzo delikatne, ale są przepyszne. No i... Hmm. Super. Zróbcie je sobie, zróbcie z tymi przyprawami, co ja wam podałem. Może wyglądają dość dziwnie te przyprawy, ale w pancake'ach akurat, ale uwierzcie mi, robi to robotę, one są świetne. Ja was serdecznie pozdrawiam, polecam moje przepisy i zapraszam do subskrypcji, do komentowania i do zobaczenia.